O kurwa, czekaj, daj mi to przeładować. Ja chcę przetestować to. O, to działa. O chuja, to nie działa.
Dużo.
To co? Powtórka latającej kosy?
Nie ma problemu.
Aha.
No to kurwa. <laughs> Nie. Szybko, szybko poszło.
Mhm. A.
Are you serious?
Nie mam na to HP.
Nie no.
Fredrik and
Ja oczywiście dostaję swojej AWP, kurwa, od Renaty.
Johan. Yeah.
To są jaja?
Above all,
Wielek debilu.
Ziomek będzie jadł jaja.
Ja pierdolę, debil.
I to takie jajka, jajka, nie jajka od szczęśliwej kurki, tylko jaja, jaja.
the best team ever, the best team ever.
Ale jaja. Czekaj. Co mama schowała za mniamki? To mama schowała za mniamki. Biegnij.
<laughs>
Why I cannot do
Dobrze.
O, faktycznie można biegać. Można biegać. Można biegać. Shorta, poczekaj.
O, rzucam <laughs> instant.
Polish man has anime profile picture. Polish man gay.
Don't pick me, wait, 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 wait.
Polish guy, you like 15-year-old waifu, you have sex with your that's right?
Pa, pa. Nejda jeszcze. Oj. Stoją tam we trójkę przygotowani. <laughs>
Łapę, kurwa. Biegnij.
O, awk.
O, a. O kurwa.
Czy ty możesz we mnie nie napierdalać?
A maybe.
No, ain't nobody.
O kurwa. Uważaj!
Yeah. It's A.
Ej, bo ziomek jest w lekkim szoku i dostałem pizdę instant!
To dostał pajzda. Biegasz i strzelasz.
A.
I cyk. Hej.
Łaptaj to kurwa, Pokemonie jebany.
Biegam. Nie obijajmy, bo zaraz cię wypierdoli. Chodź tu, kurwa. <laughs> Pa. Cyk.
O ja pierdolę, jaki bombardier. Chips letenki jebane.
A, to tak się dojkowe. Nie, patrz.
Dobra, zobaczymy, która jest lepsza.
No to Bizon, wiadomo, ale chuj. Kocham cię.
<laughs>
Drapax to ciota jebana.
O ja pierdolę.
Ale gang. Gang Ciniminis, kurwa. Kurwa mać. No po prostu kurwa no nie.
<laughs> Boże, czy ty to widzisz?
No ja pierdolę, no kurwa nie mogę, no znowu z tym pasztetem, no.
Ej, gramy w ogóle z jakimś teamem.
Ja pierdolę, nie no dlaczego, no Boże drogi, Jezus Maria, Boże Jezu, no dlaczego, Boże, no dlaczego ja? O Jezus Maria, no nie no ja to chyba idę się zgolić na łyso i kurwa odciąć sobie chuja, ja pierdolę, tyle kurwa kontentu poszło się jebać dosłownie, bo kurwa jakiś jebany idiota nie zmienił, kurwa. Nie no, gratuluję. Tak szczerze, każdemu się mogą popełniać błędy, a szczególnie tobie jako początkujący youtuber. Siema mordo.
What?